Zadanie 11. Podaj przybliżenie liczby pierwiastek z 5 z dokładnością do n miejsc po przecinku dla n równego 7, 5 albo 1. No to podpunkt A, n równe 7. N równe 7, czyli siódme miejsce po przecinku, to jest pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme. Siódma jest dziewiątka, patrzymy na ósemkę. Ósemka jest większa od 5, od 4 nawet, tak? Czyli mamy dwie grupy 0, 1, 2, 3, 4, gdzie obcinamy tą końcówkę i 5, 6, 7, 8, 9, gdzie dokładamy 1. Czyli w naszym przypadku pierwiastek z 5 to będzie w przybliżeniu 2,2, 3, 6, 0, 6, 7, no i 9 i tu mamy ósemkę. Ósemka idzie w górę, więc nie mamy tego, tu dokładamy 1, czyli mamy 0 i 8, czyli na końcu jest 80. No dobra. Kolejne, czyli B. Piąte miejsce po przecinku. Piąte miejsce po przecinku to jest pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóstka, więc patrzymy na tą siódemkę. I znów pierwiastek z 5 to w przybliżeniu 2,2, 3, 6, 0, 6. I patrzymy na siódemkę. Siódemka jest większa od 4, czyli idziemy w górę, czyli tu mamy 7. No i podpunkt C, pierwiastek z 5 to jest w przybliżeniu. I teraz pierwsze miejsce po przecinku, czyli to jest ta dwójka, patrzymy na trójkę. Trójka jest mniejsza od 5, więc obcinamy całość od tej trójki w prawo. No i zostaje nam 2,2.